Dzisiaj przed Wami naprawdę sporo dużych srebrnych monet. Monet niezwykle okazałych, niezwykle pięknych, ciekawych i można powiedzieć, że egzotycznych, bo są to monety meksykańskie. Słuchajcie, dzisiaj pokażę Wam, co przez ostatnie pięć lat udało mi się uzbierać, jeżeli chodzi o Meksyk. Będą to monety różne, będą to monety kupowane tylko i wyłącznie ze względu na zawartość srebra, jak i monety z troszeczkę większą historią, jak na przykład tutaj Caballito, który pokażę Wam no, w drugiej części filmu. Zaczniemy sobie od tych monet najbardziej popularnych. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i przechodzimy od razu do treści. Na samym wstępie, słuchajcie, dzisiaj białe rękawiczki zamiast czarnych. Jestem ciekawy, jaki będzie odbiór, czy będzie Wam się bardziej podobał film w białych czy w czarnych. Ja od razu mogę powiedzieć, są to rękawiczki grubsze, takie bawełniane. Z tymi monetami nie ma problemu, bo one są duże, grube, można je bez problemu złapać. Natomiast jak próbowałem na monetach takich mniejszych, no to po prostu ciężko, ciężko monetę złapać w tej monecie. Te czarne jednak są wygodniejsze. No ale zobaczymy, jeżeli chodzi o odbiór. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, różne, można powiedzieć, gatunki srebra. To, co mamy tutaj, poza tym dolnym rzędem, to są wszystko monety, które można powiedzieć, są kupowane bardzo blisko ceny samego srebra. Są tutaj pewne wyjątki, które Wam pokażę, ale generalnie wiele z nich kupowałem w jakichś zestawach, płacąc za nie dokładnie tyle co srebro. Nawet trafiały się monety, które kosztowały poniżej. Też Wam tutaj pokażę kilka przykładów. Natomiast te monety, które tutaj mam na dole, to już zupełnie inna historia. To są monety starsze, rzadsze, no i tym samym droższe. Generalnie zauważyłem, że Meksyk u nas jest wbrew pozorom dosyć popularny. Popularny zarówno wśród osób, które chcą sobie dołożyć coś ciekawego do swojego zbioru, jak i wśród osób, które chociażby interesują się samym srebrem czy też monetami bulionowymi. No, bo jednak onza ma swoją urodę i no naprawdę jest fajną ozdobą, fajną ozdobą kolekcji. Natomiast nie spotkałem, żeby ktoś faktycznie zbierał Meksyk tak i powiedzmy budował jakąś taką szerszą kolekcję, chociażby to, co widzicie tutaj na ekranie. Jeżeli Wy takie monety zbieracie, no to podzielcie się tutaj w komentarzu opinią na temat tego, co widzicie i jakie jest Wasze zdanie na temat tych monet. Dobra, przechodząc już od razu do sedna. Pierwsza moneta, która tutaj się znajduje, nie bez powodu, bo to jest, słuchajcie, Olimpiada, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy rok. I można powiedzieć, że od tej monety zaczęła się cała historia, cała moja przygoda z monetami meksykańskimi. Ta moneta jest najłatwiej dostępna, to jest moneta w nakładzie powyżej osiemnastu milionów sztuk, dwadzieścia pięć peso, próba siedemset dwadzieścia, to jest dwadzieścia dwa gramy, o ile dobrze pamiętam.
No i tych monet jest naprawdę sporo, w zasadzie często jak są jakieś aukcje, no to ona się trafia naprawdę, naprawdę często, ale ta sztuka, którą tutaj widzicie, ona jest wyjątkowa pod tym względem, że jest naprawdę ładna. Te monety ze względu na to, że jest ich sporo, często walają się gdzieś w jakichś zestawach mm, razem z innymi, traktowane jako czyste srebro. Znaczy w sensie czyste srebro, próba siedemset dwadzieścia, ale w sensie taki junk silver, że kupujemy na wagę jak, jako srebro obiegowe. I ciężko znaleźć dosyć ładną sztukę. Ja taką właśnie znalazłem. No i jestem zadowolony niezmiernie, że taka moneta w mojej kolekcji się znajduje. Miałem kilka innych w słabszych stanach, no ale one już mają nowego właściciela. Więc taka moneta na start. I teraz tutaj wszystkie kolejne, które mam, ja o nich nie będę omawiał, ja ich nie będę omawiał szczegółowo ze względu na to, że no mówiąc wprost, większość z nich była kupowana po prostu w zestawach, płacąc za nie jak za same srebro i no nie znam historii Meksyku, nie jestem znawcą ani geografii, ani historii tego rejonu, więc ciężko mi się wypowiedzieć i opowiadać o postaciach, które tutaj się znajdują. Pokażę Wam po prostu kilka, jak one wyglądają. Ta jest chyba wyjątkiem, bo wiem, że tą kupiłem kiedyś na Allegro i za nią zapłaciłem więcej, bo bodajże w okolicach stu sześćdziesięciu złotych. Natomiast pozostałe, jakby sobie po prostu przeliczyć wagę, próbę, no to mniej więcej tyle za nie płaciłem. To, co one mają też, co, cieka- co one mają tutaj ciekawego, te monety, że każda z nich praktycznie ma opisane parametry, czyli tutaj mamy dwadzieścia osiem przecinek osiem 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 grama, próba dziewięćset, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty rok. Zobaczcie, tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze kilka innych. Tu jest siedemdziesiąty siódmy. Co tutaj jeszcze może taka? To jest bodajże rocznica Konstytucji, o ile się nie mylę. Tak, Konstytucja Meksyku. I to też jest próba dziewięćset. Duże monety, naprawdę robią one konkretne wrażenie. Ale myślę, że to, co bardziej ciekawe, znajduje się dalej, więc przejdę od razu. No i słuchajcie, uncjówki. Tutaj cztery sztuki, ale można powiedzieć różne. Ta jest najstarsza, bo to jest rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty i to jest, słuchajcie, próba dziewięćset dwadzieścia pięć, ale to jest generalnie uncja czystego prób, srebra, bo tutaj mamy trzydzieści trzy przecinek sześćdziesiąt dwa, nie wiem, czy to dobrze widać, gramy. Próba dziewięćset dwadzieścia pięć i daje nam to una un onza troy de plata pura, czyli jedna uncja czystego srebra. Waga tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty Mennica w Meksyku. Piękna, piękna, duża moneta. Kolejna uncja. I zobaczcie tutaj na średnicę, jak ona jest mniejsza wyraźnie od tych, które są obok. I to jest osiemdziesiąty piąty, już jedna onza tak zwana, czyste srebro. I tutaj już mamy po prostu trzydziewiątkowe srebro. Gruba moneta. Tutaj godło Meksyku. Też bardzo ładna uncjówka. Rzadsza. Ja za nią zapłaciłem, słuchajcie, w granicach chyba stu siedemdziesięciu złotych, o ile dobrze pamiętam, z trzy lata temu. No więc to można powiedzieć, że jeżeli by patrzeć tylko i wyłącznie na zawartość srebra, no to słaby interes, no ale fajna ozdoba kolekcji. Kolejne dwie to już y, współczesny wizerunek meksykańskiej onzy. To jest dwa tysiące trzeci i jeszcze jest dwa tysiące ósmy rok. I te monety bodajże płaciłem po sto trzydzieści osiem złotych, też chyba z trzy albo cztery lata temu. Także nie była to jakaś specjalna okazja, ale mimo wszystko te meksykańskie uncjówki są dosyć często przez kolekcjonerów do zbiorów dołożo-, dokładane. Nawet jeżeli ktoś nie zbiera czy nie kupuje generalnie monet bulionowych, no to te po prostu są niezmiernie ładne. Więc dwie typowe bulionówki. No i dalej, dalej mamy azteckiego wojownika, czyli też coś, co jest po prostu jak dla mnie wizerunkowo rewelacyjne. Dwie sztuki, tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy, no, czyli najczęściej spotykana ta, właśnie ten typ monety, trzydzieści gramów, jest to srebro próba dziewięćset, trzydzieści gramów dziewięćset opisane. Natomiast warto by tutaj parę słów powiedzieć na temat tego czterdziestego siódmego, bo generalnie dotarłem do informacji, że te monety były w cztery, te monety z datą czterdzieści osiem, sporo było restrike'ów, ale nie wiem dokładnie kiedy, w jakich latach. Jeżeli macie jakieś informacje, to możecie mi podrzucić, napiszcie w komentarzu. Natomiast wiem, że czterdziesty siódmy nie był, nie, nie było restrike'ów czterdziestego siódmego. No to powoduje, że tych monet jest mniej. Nie mówię, że jest to moneta jakaś specjalnie rzadka, bo da się je bez problemu, bez problemu trafić. Natomiast jak mam do wyboru czterdziesty siódmy albo czterdziesty ósmy, no to jednak czterdziesty siódmy jest ciekawszy. I to też często widać w cenach. Te monety gdzieś w, dzisiaj gdzieś w granicach pomiędzy sto sześćdziesiąt, myślę, a dwieście złotych, w zależności od stanu, przy czym ta czterdziesty siódmy zazwyczaj to jest ta górna, górna granica tego przedziału, który podałem. Kolejny rząd, który tutaj mamy, to też monety obiegowe, bo te dwie już były monetami obiegowymi. Idziemy dalej z monetami obiegowymi.
I tutaj troszeczkę przyspieszę, bo tutaj mamy popularne monety też, które dosyć łatwo są dostępne. U nas się regularnie trafiają, czyli Hidalgo w wersji dziesięcio i pięciopesetowej. Różne próby. Tutaj mamy próbę siedemset dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem gramów i siedemset dwadzieścia, a tutaj jest dwadzieścia osiem przecinek osiem i próba dziewięćset, Diaz, Pesos i a tutaj mamy Cinco Pesos, tak? Czyli to jest pięć, dziesięć, o ile dobrze odczytuję. Następnie mniejszy Hidalgo, czyli pięć peso, już troszeczkę późniejsze. Tutaj mamy rocznik pięćdziesiąty siódmy. I następne trzy monety jednopesowe. Ta jest dosyć ładna, czterdziesty siódmy. Bardzo ładny, bardzo ładny stan. Próba siedemset dwadzieścia. I tutaj pokażę Wam taką ciekawostkę, czyli czterdziesty siódmy próba siedemset dwadzieścia. Tutaj dobrze odczytałem rocznik, bo tutaj mam czterdziesty siódmy, a tutaj czterdziesty trzeci. Tak patrząc za telefonu zawsze trochę trudno. Tutaj mamy czterdziesty siódmy i tu już jest próba pięćset. A tutaj mam sześćdziesiąty czwarty i słuchajcie, tutaj jest bardzo ciekawa moneta, bo tutaj mamy próbę sto, czyli <laughs> można powiedzieć, że symboliczna zawartość srebra jeden przecinek sześć grama. Bo ta moneta ma szesnaście przecinek sześć grama, próba sto, więc kwalifikujemy jako srebrne, ale symbolicznie, tak? No i tu ciężko mówić, że za tą monetę zapłaciłem jak za zawartość srebra, bo musiałaby kosztować jakieś pięć złotych wtedy, albo nawet nie, a zapłaciłem dwadzieścia złotych ze względu na bardzo piękny stan. Więc tutaj zamykam te monety, które są łatwo dostępne i tak jak powiedziałem, pewne wyjątki. Za tą monetę bodajże zapłaciłem sto sześćdziesiąt złotych, to patrząc na to, ile ona wtedy kosztowała po srebrze, no to mniej więcej osiemdziesiąt procent powyżej ceny srebra. Te uncjówki też były dosyć droższe, w granicach chyba około stu osiemdziesięciu za sztukę. No, nie mam tutaj, nie zapisałem sobie z boku cen, ale mniej więcej tak to, tak to wyglądało. Te też kosztują normalnie na rynku zdecydowanie powyżej ceny srebra, aczkolwiek przyznaję, że jedną z nich udało mi się kiedyś znaleźć za sto złotych, czyli praktycznie w cenie srebra. No to są zalety szukania różnych skarbów właśnie na giełdach staroci. Takie coś, takie coś trafiłem. No ale słuchajcie, przejdźmy do tego, co mamy na dole, bo tutaj są najciekawsze rzeczy. Kolejna rzecz to jest jedno peso, tysiąc dziewięćset jedenasty rok i to jest, słuchajcie, moneta, która jest naprawdę monetą przepiękną. Mamy Caballito, konik. Zobaczcie, jak to wygląda.
I ta moneta, nawet jeżeli ktoś monet meksykańskich generalnie nie zbiera, to wiem, że te monety są bardzo chętne do zbiorów gdzieś dokładane, ze, między innymi ze względu na, na właśnie pięknie przedstawiony tutaj wizerunek. Nie wiem, co tutaj jest awersem, co rewersem, no ale generalnie tutaj na wizerunek tego, tej postaci na koniu. Naprawdę, naprawdę rewelacyjna moneta. Jedno peso, tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Stan. Widać przetarcia. Myślę, że taki trzy plus. No niemniej jednak prezentuje się świetnie. Taka ciemna patynka. Kolejna moneta z takich ciekawszych. To jest, słuchajcie, dwa peso. To jest dwa peso tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok. No i to, to, co tutaj ciekawe, to wizerunek właśnie tego meksykańskiego anioła wolności, który potem mamy na chociażby tutaj na tych uncjówkach, potem on jakby zmienił troszeczkę wygląd, ale tutaj chyba był pierwszy raz przedstawiony. dwa peso, dwadzieścia cztery gramy czystego srebra. To też jest ciekawe, natomiast to jest próba dziewięćset, o ile dobrze pamiętam, więc tutaj też powinno być chyba dwadzieścia siedem coś, tak? Piękna, piękna moneta. Kolejna, kolejna moneta, no tutaj już idziemy troszeczkę w starsze roczniki. Un peso, próba dziewięćset dwa przecinek siedem, mennica w Meksyku, tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Zobaczcie, jak to wygląda. Republika Meksykana, waga, czapka frygijska, pięknie, piękna. Szkoda, że ma te graffiti tutaj, ma takie rysy, no ale nie odbiera jej to mimo wszystko uroku, bo w tej patynie wygląda rewelacyjnie. I dwie kolejne monety, które są na pierwszy rzut oka takie same, natomiast różnią się nominałem, bo mamy tutaj peso i mamy osiem reali. Ta po lewej osiem reali tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty szósty, a tutaj mamy peso tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty ósmy. Prawie że bliźniacze, ale jednak inny nominał. Godło z tej strony jeszcze trudniej rozróżnić. Republika Meksykana. No i teraz tak, przeszliśmy całe, tak jak powiedziałem Wam, te monety, które tutaj są na dole, to są monety najdroższe. Za te, które tutaj widzicie, te trzy pierwsze, no to są monety gdzieś w granicach czterysta, czterysta złotych wzwyż. Te dwie, no to myślę, że od dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych da się takie monety generalnie, generalnie kupić. To jest sporo monet, monet meksykańskich, natomiast wiem, że można by tutaj jeszcze kilka ładnych monet do zbioru dołożyć i to zarówno takich, które są czysto, można powiedzieć, kupowane ze względu na srebro, jak i monet do kolekcji.
Na pewno chciałbym tutaj jeszcze dołożyć z tych monet okolicznościowych. Jest taka bardzo ładna moneta z pociągiem. Ona też jest monetą opisową, to jest bodajże lata pięćdziesiąte. Ona jest dosyć droga, bo jak sprawdzałem za granicą, to ona kosztuje gdzieś około pięciuset euro. E, przepraszam, sto euro, czyli gdzieś mniej więcej do pięciuset złotych. Wiem, że dałoby się może dostać od stu euro w górę. No więc nie ukrywam, że właśnie sobie tak szukam, poluję, może uda się gdzieś w jakimś zestawie ze srebrem takie monety trafić. To się czasami zdarza. Rzadko, bo rzadko, ostatnio coraz rzadziej, ale mimo wszystko kilka z tych monet, które jak sobie sprawdzałem wyceny, to też kosztowały troszeczkę, a ja płaciłem za nie jak za, można powiedzieć, za złom. I jest sporo monet meksykańskich, dużych, takich okolicznościowych, czy monet kolekcjonerskich, chociażby z okazji mundialu, wiem, tam z piłką nożną, no jest tego, jest tego dosyć dużo, ale przyznaję szczerze, że u nas jednak one się trafiają dosyć, dosyć rzadko, no i tym samym, jak już się trafiają, no to te ceny też są dosyć wysokie. Jak się coś w zestawie trafi, na pewno będę do zbioru dokładał. Dajcie mi znać, słuchajcie, jak Wam się podoba właśnie taka kolekcja monet meksykańskich, bo ja powiem Wam szczerze, jak sobie je tak wyłożyłem na tackę, no to naprawdę robi to, robi to wrażenie. Ja je gdzieś miałem po, poukładane w jakichś kopertkach, w jakichś tam e, tych foliowych flipach, no ale dopiero jak się je wyłoży tak właśnie razem, no to jest, jest fajny efekt. Dajcie mi znać, co myślicie na temat tego, co dzisiaj dla Was przygotowałem. No i zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, cześć.